Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Zaczynamy nowy tydzień. No i tak, w tej chwili mamy osiem stopni, tyle odczuwalne, sto procent zachmurzenia, dobra jakość powietrza. Od godziny dwunastej do piętnastej będzie trzynaście stopni. Najcieplej, pochmurno. No i mgły poranne się utrzymują. Ale to już chyba wszędzie tak jest o tej porze roku. Ja dzisiaj rozpoczynam rehabilitację na Narodowy Fundusz Zdrowia, także przez dziesięć dni, właściwie dziewięć, bo odpada, y, odpada Święto Zmarłych. Będę chodziła na cztery zabiegi dziennie, także mam nadzieję, że już teraz będzie mm, wyleczone do końca. To porażenie nerwu twarzy już jest bardzo dobrze, bardzo dobrze, no ale jeszcze tak minimalnie wymaga, wymaga po prostu doszlifowania tego wszystkiego, jeszcze, jeszcze jest potrzebne. Także cieszę się, że mnie zakwalifikowano i, i rozpoczynam. Miłego dnia Wam życzę, miłego tygodnia oczywiście. Moc serdeczności przesyłam. Obiecałam, że powiem, jak robiłam tym wzorem czapkę. Troszeczkę Wam przybliżę w miarę swoich możliwości. A więc ten wzór warkoczowy, o tu tak bardziej widać, jak ten warkocz się układa, tak. Wzór warkoczowy składa się z dwudziestu pięciu oczek i tu są rzędy od jeden do piętnastu, które wykonujemy, za chwileczkę powiem jak. I szesnasty, w zasadzie w szesnastym rzędzie to jest takie przeplatanie. A tak od jeden do piętnastu robimy dwanaście oczek prawych, jedno oczko lewe, dwanaście oczek prawych. A na lewej stronie przerabiamy oczka tak, jak wychodzą. Ja zaraz Wam pokażę, jak to w praktyce wygląda. No i w rzędzie szesnastym sześć oczek przekładamy na drut pomocniczy z przodu roboty, sześć oczek prawych i oczka z, z drutu pomocniczego przerabiamy na prawo. Jedno oczko lewe, sześć oczek przełożyć na drut pomocniczy z tyłu roboty, sześć oczek prawych, oczka z drutu pomocniczego przerabiamy na prawo. I właściwie to tylko na tym polega i powtarzamy te szesnaście rzędów. Także nie jest to wcale trudne.
Nie jest to wcale trudne, zaraz się przekonacie. Na pewno wiele z Was zna ten wzór, bo to już, już funkcjonuje od iluś tam lat w internecie, także no ale zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. No i przygotowałam próbkę. Warkocz składa się z dwudziestu pięciu oczek, tak jak powiedziałam. Jedno oczko brzegowe, dwanaście oczek prawych. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, jedenaście, dwanaście. Jedno lewe i dwanaście oczek prawych. No i oczywiście potrzebujemy wielokrotność tych oczek. Tutaj ja y, wykorzystałam w tej czapce, wykorzystałam, zrobiłam osiemdziesiąt cztery oczka. Dotąd zrobiłam ściągaczem. Tutaj Wam zrobiłam tylko troszeczkę, żeby to było tak, podkreślało ten wzór. I zobaczcie, przez piętnaście rzędów robimy tak jak tu. dwanaście prawych, jedno lewe, dwanaście prawych. Tu, tu będzie tak widać właśnie, bo to jest ten jeden rząd. dwanaście prawych. A w szesnastym rzędzie po prostu przeplatamy. No i teraz zrobię te piętnaście rzędów i pokażę Wam, jak przeplatać. I to cała filozofia będzie. Oczko brzegowe spuszczamy bez przerabiania. dwanaście prawych. Tu się wkłuwam w środek. To jest oczko prawe. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. dwanaście oczek mamy przerobione, więc teraz jedno oczko lewe i znowu dwanaście prawych. I tak robimy piętnaście rzędów. Na lewej stronie tak jak schodzą z drutu. O, o coś mi się tutaj... O. I oczko brzegowe przerabiamy, żeby tutaj taki ładny był koniec, tak jak tu. Przekładamy na lewą stronę i robimy tutaj tak, jak nam schodzą z drutu. Czyli jakby prawe, to tu będą lewe, a jak lewe, to prawe. Pierwsze spuszczamy bez przerabiania, będziemy mieli dwanaście lewych teraz.
Lewa strona, nie, nie ma tutaj tego wężyka. Prawa strona ma wężyk, ja ciągle podkreślam, o, widzicie, jest ten wężyk, to jest prawa strona. Ale to jest ważne, bo nieraz właśnie jest takie pomocne w oznaczeniu, zwłaszcza w, w początkowych fazach robót, gdzie dopiero zaczynamy swoją przygodę z drutami, więc to jest ważne, żeby to tak nauczyć się określać prawe i lewe wszystkie do końca. I tak przerobię piętnaście rzędów i wrócę. To już tam ileś mam zrobionych, ale ogólnie mówię, od jeden do piętnastu tak się robi, a szesnasty rząd się przeplata. I później od nowa. W zasadzie to nie jest wcale trudne. No i później pokażę Wam, jak przeplatać. No i biorę się za przeplatanie, ale nie wiem, czy uda mi się Wam dokładnie pokazać, ponieważ spadają mi te oczka z drutu pomocniczego. Komórkę mam na kolanach, więc no niewygodnie, ale co mi się uda, to pokażę, a resztę dopowiem po prostu. Pierwsze oczko bez przerabiania. Sześć oczek na drut pomocniczy. Drut pomocniczy taki jest malutki, więc no jest problem. Och. Tak jak robię, to też muszę uważać. Sześć oczek przekładam z przodu roboty na drut pomocniczy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I będę przerabiała sześć oczek następnych na prawo. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I przełożę te oczka z drutu pomocniczego. Przełożę je tu na lewy drut i przerobię na prawo. Trzy, cztery, pięć i sześć.
No już tu już nam się tak formuje ten listek. I przerabiam na prawą stronę te sześć oczek. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Lewe oczko. I tu robimy odwrotnie. Sześć oczek z tyłu roboty. Sześć oczek z tyłu roboty. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć oczek przekładamy z tyłu roboty. I przerabiamy następne oczka na prawo. Boję się, że mi tu spadnie, więc te przerabiamy mm, następne oczka na prawo i później przekładamy te z tyłu roboty znowu na ten lewy drut i przerabiamy na prawo. Na tej zasadzie już Wam powiedziałam, bo jak mi ten drut się zsunie, to już będziecie wiedzieli, o co chodzi. Tak to wygląda. No i tam z tyłu przekładam na ten lewy drut i będę robiła na prawo. Przełożyłam już i robię na prawo. Jeden, dwa, trzy, cztery, sześć musi być. Widzicie, już tutaj mamy, się układa. No jesteśmy, zrobiłam lewą stronę, tak jak wypadają. Gdzie lewe to lewe, gdzie prawe to prawe. Także i tutaj robimy od początku piętnaście rzędów, piętnaście rzędów, dwanaście oczek prawych, jedno lewe i dwanaście prawych. W szesnastym rzędzie znowu będziemy przeplatać. Będą nam, będzie taki wychodził warkoczyk, o taki właśnie. Taki tutaj, taki bardziej, bardziej widoczny.
Już tutaj jest bardzo fajnie, bardzo prosto, ponieważ najgorsze jest to przeplatanie dla mnie, bo druty spadają z tego, <laughs> druty oczka spadają z, z drutu pomocniczego i rzeczywiście jest problem. Ale jak tak się robi, to tak źle nie jest, dlatego że, że, że ma się to pod kontrolą, tylko teraz przy nagrywaniu no troszeczkę sprawiło mi to kłopotu. No ale to na życzenie, no co się nie robi dla Was. Na życzenie, więc pokazuję tak jak umiem, jak robiłam. Tak Wam pokazuję. No i tak to wygląda, widzicie. Cały czas na tym polega, żeby robić te y, wzór warkocza składa się z dwudziestu pięciu, z dwudziestu pięciu oczek, żeby robić dwanaście prawych, jedno lewe, dwanaście prawych. No i to są te oczka oczywiście. <clears throat> I później po, po piętnastu rzędach, w szesnastym rzędzie przeplatamy, tak jak Wam przed chwileczką pokazałam. No ja chciałam pokazać, że czapka ma dwadzieścia osiem centymetrów. Więc tutaj jak robiłam, no już ściągacza nie liczę, bo każdy robi według siebie, można mniejszy, większy, no ale żeby tą wysokość zachować mniej więcej, można troszeczkę wyższą zrobić. I tutaj szesnaście rzędów, dwa razy było powtórzenie, trzy razy w zasadzie. Ale tu nie, tu nie było już po prostu mm, wykańczane, tu nie było, tu nie było przeplatane. Więc gdzieś mniej więcej jeden rząd, jeden, y, szesnaście rzędów, szesnaście rzędów i szesnaście rzędów. I tu już na końcu tego ostatniego rzędu mm, wykańczałam to, czyli dwa razy po jeden, dwa razy po jeden i dwa razy po jeden do końca. Na lewej stronie tak jak wypada na lewo i później znowu dwa razy po jeden, aż została mi jedna niteczka, przeciągnęłam ją na lewą stronę i zszyłam. I na tym to polega. Tylko chciałam jeszcze zwrócić uwagę, że tutaj nabrałam osiemdziesiąt cztery oczka, ale po ściągaczu dobierałam co szóste oczko, a mogłam więcej dobrać jeszcze. Mogłam zmienić druty na większe. Nie zrobiłam tego, bo ta czapka jest obcisła. Ona jest, to znaczy obcisła. Tutaj jest obcisła w momencie, tu gdzie jest to przeplatanie robione, więc Więc no, gdyby, gdy chce się uzyskać taką no, troszeczkę w lepszej formie tą czapkę, to należałoby więcej tych oczek dobrać. Według mnie co cztery nawet albo co dwa dobrać. No i zmienić. Jak ja robiłam tu drutami numer pięć, to nawet zrobić sześć, siedem po ściągaczu. Po ściągaczu i wtedy fajnie się będzie układać. Ale mi zależało na takiej przylegającej, bo ona wtedy się fajnie przytrzymuje, ta czapka, i, i w-, bardzo fajnie przylega. Także to tyle, co chciałam powiedzieć, ale uczulam Was, że ten wzór bardzo ściąga. Bardzo. Także dobrze dodać więcej oczek, żeby po prostu jak się zacznie tu formować, to żeby, żeby ona była taka troszeczkę szersza, to wtedy i będzie ładniej wyglądać, nie będzie taka, nie będzie taki ten wzór naciągnięty, no i będzie ładnie po prostu leżeć na, na głowie. Także i przede wszystkim od obwodu głowy zależy robić według siebie, jeżeli ktoś ma taki zamiar, a jedna osoba mi o to poprosiła, Angela, także więc jak umiałam, tak przekazałam. Może się przyda. To tyle na dzisiaj.